Jakie przekonanie duszy przestało mieć sens, ale nadal cię ogranicza? Witaj, piękna duszo. <laughs> Mamy dziś sobotę, a jak sobotę, to stary dziad Saturn. A jak Saturn, to właśnie to. Lecimy z moim ulubionym Osho. Jakie? Przede wszystkim takie, że musisz zbierać doświadczenie. Musisz wszystko analizować i z tego, co nazbierasz, wstać ponownie, odrodzić się z popiołów z bliznami. To, że idziesz wiecznie przed siebie, bo musisz rozkwitać, musisz tworzyć, musisz wiecznie coś robić. Musisz coś osiągnąć. Musisz osiągnąć sukces. Przez to, że jest w tobie bieda. Tak jakbyś zamknęła się w jakiejś, w jakimś przekonaniu właśnie i ono nie pozwala ci iść dalej. <clears throat> Miłość poprzez cierpienie, tłumienie i samotność. Następne przekonanie. Wyimaginowana miłość, intensywna, ale taka, która płynie. <clears throat> Płynie z wiatrem, matko, jak leje. Płynie z wiatrem. <clears throat> Następne przekonanie to ciężar. Czujesz ciężar odpowiedzialności za swoją odwagę, by mówić swoim wewnętrznym głosem. Jak z tego wyjść? To jest pewnego rodzaju twoje uzależnienie.
Że wiecznie musisz być uważna, wiecznie przeskakiwać o level dalej. Pomimo, że wisisz tu, to się nie zatrzymasz, bo chcesz tak, a jest tak. Trzeba się z tym zaprzyjaźnić. Z tym, jaka jesteś. Zaprzyjaźnić się ze sobą. Przestać kontrolować, uwolnić się od tej kontroli. Z zaufaniem iść. Nie tyle, co założyć sobie, co wyprojektować i w swoim tempie iść, w ciszy, w spokoju, w miłości do siebie, w zdrowej miłości do siebie. Wyjść z być może narzuconych przez kogoś ograniczeń, przez właśnie te przekonania, ktoś ci je narzucił. A to generuje w tobie poczucie winy. Jeśli to nie jest spełnione, to czujesz poczucie winy i stres. Wszystko musi być dookoła ogarnięte, tylko nie twoje wnętrze. Przyjrzyj się, czas już na przełom. Wybierz siebie. Wybierz spontaniczność, nie kontrolę. Wybierz świadomość, nie stres. Wybierz przyjmowanie, nie nadmierne wypracowywanie. Tutaj też warto byłoby wyjść z iluzji, że jesteś w stanie wzrastać w swoim życiu przez cierpienie. Ty się wewnętrznie trochę bijesz z tymi przekonaniami. Ty jesteś już wyczerpana tą bitwą wewnętrzną. Trzeba podejść z perspektywy dojrzałości, nowej szansy i trochę odpoczynku. W tym, co już sobie zbudowałaś.
Zacznij iść w zgodzie ze sobą. Nie myśleć, bo twoja głowa jest jak maszyna. Ze zrozumieniem swojej podróży, swojej ścieżki, swojej drogi. I troszkę z dozą egoizmu. Nie staraj się oszukać przeznaczenia. I nie musisz zawsze być na pozycji straconej. Tu mam też toksyczne podejście do relacji w twoim e, wykonaniu, rybko. Należałoby to oczyścić, zrobić spację, odciąć negatywy. Autopromocja, robię takie rzeczy. Um, już tą lekcję odrobiłaś. Już czas. Już osiągnęłaś ten szach, pat. Tu już nie ma wygranych, nie ma przegranych. Trzeba ruszyć. Wszystkie znaki na ziemi i na niebie mówią ci, że już się skończyło. Lekcja odrobiona. Już jest done. Już czas iść w stronę przyszłości. Nie ciągnąć tego wora doświadczeń za sobą. Dla kogo czytałam? Panna. Ryby, koziorożec, waga, byk, bliźnięta, lew. Pa.